Zacznijmy od Technika, bo on jest moim zdaniem bardziej wytrzymały. I zobaczymy, czy on się rozwali. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie crash test. W dzisiejszym odcinku mam przygotowane kategorie i mam tutaj je wypisane, czyli ilość elementów, cena, wiek, kolorystyka, wytrzymałość, funkcje figurki i crash test oraz na samym końcu podsumowanie. Niektóre luki mam już wypełnione, żebym po prostu tutaj nie zapomniał, czyli elementy 86, 113 i zaraz wszystko będziemy sobie sumować, który zestaw będzie lepszy. I dzisiaj zrobimy sobie LEGO City versus LEGO Technic. Dajcie znać, które waszym zdaniem wygra i które jest lepsze. Przechodzimy do pierwszej konkurencji. Pierwszą konkurencją są oczywiście elementy. I jak widzicie, mamy ich tutaj 86 po stronie LEGO City, a po stronie LEGO Technic mamy 113, a więc już od razu na samym początku przyznaję punkt dla LEGO Technic. Teraz w rogu najprawdopodobniej Wam się wyświetla LEGO Technic, mamy pierwszy punkt. Lecimy dalej, kolejna konkurencja to cena. I już tutaj widzimy, cena LEGO City to 39,99, natomiast LEGO Technic to 42,99. Bardzo porównywalne, ale jednak LEGO City tej konkurencji górą. Mamy 1-1, lecimy do kolejnej konkurencji. Kolejną konkurencją jest oczywiście wiek i mamy tutaj 5+ lub 7+. No i od razu zaznaczyłem tutaj LEGO City, ponieważ LEGO City jest dla młodszych odbiorców, no i tutaj ono wygrywa. Dalej lecimy, dalej mamy kolorystykę. I od razu Wam powiem, o kolorystyce się nie dyskutuje, o gustach się nie dyskutuje. No i sami dajcie znać w komentarzach, który z tych samolotów jest lepszy. Ja tutaj dla obu panów przyznaję po jednym punkcie. No i lecimy dalej. Kolejnym jest wytrzymałość. No i od razu myślę, wydaje mi się, że LEGO Technic będzie bardziej wytrzymały, bo ono tutaj jest, wiecie, bardziej takie wszystko jest, no akurat tutaj oderwałem, ale nieważne, wszystko jest takie tutaj zwarte i dla mnie, moim zdaniem, to będzie bardziej wytrzymałe. Dlatego punkt przyznajemy dla Technika. Ale to wszystko się okaże, bo na koniec zrobimy wielki crash test. Dalej mamy funkcje. No i tak, w sumie przy tych małych zestawach nie mamy za dużo funkcji. Tutaj przy zestawie LEGO City mamy taką kabinę, mamy taką otwieraną szybę oraz oraz pokrętło, dzięki któremu możemy uruchomić śmigiełko. No i dobra, tutaj mamy z tych funkcji, co mamy, no to też śmigło. I od razu teraz mi się taka konkurencja, wymyśliłem teraz taką konkurencję. Na razie te samoloty oba odsunę. No i mamy dwa samoloty LEGO City i LEGO Technic. Teraz Wam się wyświetlają nazwy na ekranie. Najpierw puścimy jedno, a potem drugie. Najpierw City. Teraz właśnie wyświetlił Wam się czas. No i teraz LEGO Technic. Mocniej zakręcę może. O, i dobra. Trochę na początku był niewypał, teraz właśnie wyświetla Wam się czas. Ja zaraz sobie to odtworzę i zobaczymy, komu przyznamy punkt. No i tak, funkcję, no to wygra oczywiście Technic, no bo to po prostu się dłużej kręci. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Także do funkcji przyznajemy punkt Technikowi. Dalej mamy figurki. No i tak, podsumujmy sobie. W zestawie LEGO City mamy jedną figurkę, w zestawie LEGO Technic nie mamy ich niestety żadnych. Dobra, czyli figurki przyznajemy punkt LEGO City. No i uwaga, przejdźmy do wielkiego crash testu. Teraz przeniesiemy się na inny kadr i zobaczymy, który samolot będzie lepszy. No i już Wam tłumaczę, jak to będzie sprawdzane. Po prostu będziemy robić, ile elementów nam odpadnie, czy żaden, czy jakieś elementy nam odpadną, to jeszcze zobaczymy. No i do tego przygotowałem sobie właśnie dwa elementy, bo ja jestem pasjonatem samolotów, dlatego postanowiłem je kupić w obu sztukach. Jeżeli jakaś mi się zepsuje, no to będę miał drugą po prostu na wymianę, bo zestawy są bardzo fajne. Dajcie znać w komentarzach, co o nich sądzicie. No i przejdźmy do wielkiego crash testu. Do naszego crash testu posłuży nam oczywiście młotek. Ale teraz odsunę nasze samoloty, żeby one nie ucierpiały. No i oczywiście trzy uderzenia w nasz samolot i zobaczymy, ile klocków odpadnie. Zaczniemy od Technika, bo on jest moim zdaniem bardziej wytrzymały. Nie, no oczywiście żartuję, nie będziemy niszczyć klocków Lego. Po co zostały stworzone samoloty? Po to, żeby latać. I teraz przetestujemy, który będzie latał. I nadszedł czas na wspomniany już crash test. Biorę dwa samoloty i idziemy do okna. Uwaga! Otwieram i zaraz co się stanie z moimi samolotami. Na razie sobie odłożę na nasz Lego City i uwaga, czy samolot LEGO Technic poleci? No niestety się rozwalił. Dobra, nieważne. Teraz przejdźmy do samolotu Lego City. Mam już go gotowego i zobaczymy, czy on się rozwali.
Jak widzicie, również się rozwalił. Zobaczmy, jakie są straty. Już skoczyłem w buty, jesteśmy na naszym lotnisku. Lot był z pierwszego piętra, także naprawdę wysoko i mamy pierwszy samolot z Technika. Jak widzicie, odpadło mu skrzydło oraz jeszcze taki element, też takie małe skrzydełko, także no straty nie są jakoś mega wielkie. Aha, to jest to skrzydełko od śmigła. Dobra, lecimy dalej i mamy nasz samolot z Lego City. No i tutaj odpadła nam kabina, no i jak widzicie dużo elementów. To raczej nie będzie na plus, ale jeszcze zobaczymy. Odpadł również ludzik, a to też wiąże ze sobą dużo elementów, ale jest jeden plus. Samolot wylądował cały. Samolot wylądował, ja go nie ustawiałem, on tak naprawdę wylądował. Dobra, jeszcze się przejdę, zobaczę, czy nic więcej nie odpadło. Przejdziemy do pokoju i sprawdzimy, jakie są straty. Jesteśmy już po naszym crash teście i teraz komisja do badań lotniczych, do badań wypadków lotniczych wzięła sprawę w swoje ręce i zobaczmy, co nam odpadło. Odpadło nam przede wszystkim skrzydło razem z czarnym bolcem, ale nie ma tutaj co się załamywać. Montujemy to, żeby naprawić nasz samolot. To nie jest nic wielkiego, tylko dobra. <laughs> Nie, tutaj źle przyczepiłem. Tak to musi być. O, w taki sposób. Także mamy już tutaj zamontowane. No i dalej odpadło nam niestety śmigiełko, co pociągnęło ze sobą złamany klocek, ale to nie jest jakiś też, wiecie, taki klocek mega, mega rzadki. Po prostu mogę go tutaj sobie odczepić i mieć nowy. No i tak, klocek złamany w jednym miejscu, ale to nic poważnego, ponieważ taki klocek mam na zastępstwo, także możemy go tutaj sobie szybko zamontować. No i mamy sprawne śmigiełko, dalej możemy się tym bawić. No ale dobra, przejdźmy do kolizji w zestawie Lego City. Teraz bierzemy cały ekran na niego, no i tutaj odpadło nam już znacznie więcej klocków. Ten akurat, ta szybka była przymocowana do wielu elementów, to też ciągnie za sobą duże straty samolotu. I mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery elementy oraz szybka to jest piąty element. Taki cały element nam odpadł. No ale tutaj też nie ma co rozpaczać, tutaj akurat się nic nie zepsuło, także montujemy, już widzicie samolot jak nowy. No i odpadł nam <laughs> ludzik, ale to akurat jest na plus, ponieważ ludzik podczas lotu postanowił wylecieć z samolotu, no i nic poważnego również mu się nie stało, nawet szybka mu nie odpadła, także to też jest dobrze. No i wydaje mi się, że jednak pomimo, że tutaj odpadło nam 5 elementów plus ludzik, to jednak przy tym zestawie Technic rozwalił nam się jeden klocek.
No i dobra, ja myślę, że tutaj na wytrzymałość taką ogólną, na crash test przyznajemy punkt LEGO City. Przejdźmy do podsumowania. Teraz po obu rogach, po lewym i po prawym, wyświetlają Wam się wyniki, który zestaw jest lepszy, czy LEGO City, czy LEGO Technic. A Wy dajcie znać, jak Wy obstawialiście na początku, no i czy taki zestaw punktów jest słuszny. Podsumujmy dzisiejszy odcinek. Minimalną różnicą punktową 5-4 wygrał oczywiście LEGO City. No dajcie znać, co o tym crash teście <laughs> sądzicie, bo ja mam pomysły na następny odcinek i w następnym odcinku będziemy robić crash test Gwiazdy Śmierci, także czekajcie. Nie no, oczywiście to <laughs> żart jest, bo takiego zestawu to oczywiście nie będziemy zrzucać. Minimalne straty były, ale to tak już w życiu bywa. Dajcie znać, czy taki crash test Wam się podobał, czy chcecie więcej tego typu odcinków. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam za oglądanie. Cześć!